Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, a więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali i przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił. Nawet głuchym słów przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, w dzisiejszym pierwszym czytaniu, które pochodzi z Księgi Rodzaju, z trzeciego rozdziału, e, usłyszeliśmy taką alegoryczną relację z tego, jak człowiek wpakował się w grzech. Oczywiście ten przekaz z Księgi Rodzaju nie jest przekazem historycznym, nie należy go odczytywać dosłownie. Jest to opowieść, która wprowadza nas w tajemnicę upadku człowieka, w ten dramatyczny wybór oparty na wolności, który wprowadził człowieka w nieprzyjaźń z Panem Bogiem, który sprawił, że człowiek zerwał więź z Panem Bogiem, co za sobą pociągnęło konkretne konsekwencje. Bo jak popatrzymy na, czy będziemy czytać dalej Pismo Święte, dalsze rozdziały, tam zobaczymy, jak ten grzech coraz bardziej człowieka znieprawia, coraz bardziej człowieka od Pana Boga oddala i sprawia, że człowiek odnajduje w sobie różne pokłady możliwości, w których czyni zło. I to jest jakaś też prawda o nas samych.
Że jest w nas możliwość do tego, że możemy robić wielkie rzeczy, wspaniałe rzeczy. To znaczy jesteśmy zdolni do tego, żeby kochać, żeby człowieka, drugiego człowieka obdarzać dobrem. Jesteśmy zdolni do tego, żeby robić wielkie, heroiczne rzeczy, ale jednocześnie też odnajdujemy w sobie tę możliwość do czynienia zła. Święty Paweł w jednym ze swoich listów napisze, że, że bardzo często widzi w sobie to rozdarcie, że nie robi tego dobra, które chce, ale robi to, to zło, którego, które nie chce. A więc jest w nas to rozdarcie od momentu, kiedy człowiek zrywa więź z Panem Bogiem, kiedy się przed Panem Bogiem ukrywa. Jedną z konsekwencji jest zamknięcie się na to, co Bóg do nas mówi. I tutaj takim, można powiedzieć, obrazem tego zamknięcia naszego serca na głos Boży jest ten głuchoniemy, który był przyprowadzony do Jezusa. Nie dość, że nie potrafi słyszeć, to jeszcze nie potrafi wymówić. Jest to jakiś dramat człowieka, ale chciałbym, żebyśmy na tę sytuację spojrzeli troszeczkę tak od strony symbolicznej. Bo tak właśnie wygląda człowiek, który jest zamknięty na prawdę Bożą. Który zamknął swoje uszy. Nie dość, że nie potrafi usłyszeć, to jeszcze nie potrafi mówić. A do czego jest nam potrzebna mowa? Ano mowa jest nam potrzebna do tego, żeby się komunikować, żeby przekazywać sobie różne treści, żeby dochodzić do jakiegoś, do, do jakiejś fazy poznania. Tak? Jeżeli człowiek chce poznać drugiego człowieka, po prostu zaczyna z nim rozmawiać. Ale jeżeli w nas nie ma prawdy, Bożej prawdy, to zazwyczaj ukrywamy się przed drugim człowiekiem. I to, co mówimy o sobie, przestaje być zrozumiałe. Co więcej, nie potrafimy się nawet do końca właściwie słyszeć. Zobaczcie, że każdy z nas, gdybyśmy teraz spróbowali zrobić taki feedback z tego, co żeśmy usłyszeli w dzisiejszym słowie, każdy z nas usłyszał zupełnie co innego i pewnie też i po tym kazaniu. Każdy z nas usłyszy coś innego, co będzie akurat dla niego jakieś wyjątkowe, albo może nie usłyszy nic. Czy my potrafimy rzeczywiście siebie słuchać? Na przykład w małżeństwie, w rodzinie. Zobaczcie, że tego doświadczacie z pewnością.
Że czasem patrzymy na sprawę, jedną sytuację w zupełnie inny sposób. Na czym polega nasz największy problem? To, że nie potrafimy często o tym komunikować. Że zazwyczaj do jakichś, do jakichś kłótni, do jakichś podziałów dochodzi zazwyczaj przez jakieś tam błahe rzeczy, ale nie potrafimy o tym rozmawiać, albo mówimy o tym niezrozumiale. I z tego rodzą się konflikty, z tego rodzą się podziały. I co robi Jezus w dzisiejszej Ewangelii? On wsadza palce w uszy tego człowieka, otwiera mu uszy, a potem otwiera mu język. Po to, żeby, jak mówi nam ewangelista, żeby mógł nie tylko słyszeć, ale i prawidłowo mówić, żeby był zrozumiały dla innych, żeby był przejrzysty dla innych. I to właśnie robi w nas Słowo Boże. To, to robi w nas też nasza relacja z Panem Bogiem, nasze spotkanie z Jezusem. Że jeżeli z Nim się spotkamy, jeżeli pozwolimy Mu działać, to On najpierw otworzy nasze uszy, po to, żebyśmy usłyszeli Słowo. Żebyśmy usłyszeli, co Bóg do nas mówi. Nie na zasadzie, że wy słyszycie teraz słowa i one gdzieś tam wam coś komunikują, w tym sensie, że no, ksiądz coś mówi, ale żeby to słowo dotarło do twojego serca. Żebyś usłyszał sens, bo można słyszeć słowa. Tak jak jesteśmy gdzieś za granicą, słyszymy, że ktoś coś mówi, ale totalnie nie rozumiemy sensu. Nie wiemy, o co mu chodzi. Nie? Tak samo tutaj. Bóg do nas mówi, my słyszymy słowo, ale nie słyszymy sensu. Nie wiemy, o co mu chodzi. Dlatego On musi otworzyć nasze uszy. I drugim krokiem, który On dokona w nas, to jest uzdrowienie naszego języka. Po to, żebyśmy umieli komunikować. A mamy komunikować przede wszystkim prawdę. Do tego nas Pan Bóg uzdalnia. I to się dzieje w nas, kiedy zaczynamy obcować z Panem Bogiem. To znaczy nasze życie staje się coraz bardziej przejrzyste. Nasze życie staje się coraz bardziej na wzór Chrystusa, bo trzeba pamiętać, że Jego życie jest dla nas takim wzorem, takim archetypem. My się na Nim opieramy, w Niego się wpatrujemy, że On nam pokazuje, zobacz, Twoje człowieczeństwo będzie takie, jak ja tutaj Ci pokazuję, pełne, pełne życia. To jest Twój wzór, masz się do niego dopasowywać. I został Ci on dany. Jezus był zawsze przejrzysty. On zawsze żył prawdą, zawsze głosił prawdę. I do tego chce nas też uzdolnić. Do tego, żebyśmy byli przejrzyści.
To się dzieje w czasie każdej Eucharystii. Tylko potrzeba z naszej strony, myślę, takiej determinacji, wewnętrznej determinacji do tego, żeby chcieć, aby Jezus uzdrowił moje uszy, aby uzdrowił mój język, czyli żeby mnie otworzył i żebym umiał nie tylko przyjąć Jego samego, Jego Słowo, ale też żebym umiał nim żyć. Żebym nie był głuchoniemy, żeby nie był głuchy na to, co On do mnie mówi. I żebym w tym stanie nie, nie tkwił do końca życia, bo to nie jest mój naturalny stan. Dlatego prośmy dzisiaj, każdy z nas, na swój własny sposób Pana o to, żeby otworzył nas, żebyśmy usłyszeli Jego Słowo, żebyśmy to Słowo przyjęli i żebyśmy Nim, Jezusem, który jest Słowem Bożym, odwiecznym Słowem Bożym, żyli na co dzień, żebyśmy Go głosili całym naszym życiem. Amen.